Cześć! Za oknem coraz chłodniej. Dzisiaj na Kaszubach spadł pierwszy śnieg. Czas kończyć sezon motocyklowy. Jaki koniec? Nic nie kończymy, ale musimy na dzień dzisiejszy przygotować motocykl do zimowania. Czy da się coś jeszcze pojeździć w grudniu, styczniu? Zobaczymy. Ja dzisiaj umyłem tygryska, żeby go do takiego zimowania wstępnie, wstępnie przygotować. Zafundowałem mu naprawdę takie dobre spa, domyłem gdzieś tam kiwaczkę, tylny amortyzator, cały motocykl. Ładnie z szamponem, szampon z woskiem poszedł, potem, potem plak. Także motocykl naprawdę tak czysty w tym roku nie był, ale tygryskowi się należało, bo niezawodnie jeździł przez cały, przez cały sezon. No i słuchajcie, prędzej czy później, no jednak ten motocykl w tym garażu y, będzie stał. Y, Kilka miesięcy, no może krócej, może, y, może dłużej. Jak ten motocykl przygotować, żeby w marcu, jak pięknie słoneczko zaświeci na Dzień Kobiet, y, wsiąść na motocykl, żeby odpalił, tak, i cieszył nas jazdą. Zanim gdzieś go tam ustawicie w czeluściach garażu, warto ocenić jego stan techniczny. Ja dzisiaj, żeby się mu bliżej przyjrzeć, go po prostu porządnie umyłem, wyczyściłem, tak żeby wizualnie wszystkie te układy były widoczne przy, przy oględzinach. No i teraz czym się zajmę? Chcę ten motocykl wstępnie przygotować do serwisu, czyli zrobię punkt po punkcie takie, powiedzmy, ocenę stanu technicznego tego motocykla. Zajrzę do układu hamulcowego, przód, tył, jak wygląda płyn, płyn hamulcowy w zbiorniczkach. Kolejny temat, no to będzie układ napędowy. Przyjrzę się naciągowi łańcucha, w jakim stanie są zębatki przód, przód, tył. Przyjrzę się kołom w, w motocyklu, ile mi zostało jeszcze opon, czy felgi nie, nie mają jakichś wgnieceń, czy w tych szprychowanych kołach szprychy nie mają luzu, czy nie trzeba będzie ich tam ponaciągać.
Dokładnie obejrzę przednie zawieszenie, tylne zawieszenie pod kątem wycieków, luzów, spękanych na przykład kapturków pyłowych w przednim zawieszeniu. Sprawdzę układ kierowniczy, w jakim stanie jest łożysko główki ramy. No a także całą elektrykę, wszystkie światła zewnętrzne. Po dzisiejszym myciu okazało się tak, że moje halogeny przestały działać, ale szybko w miarę doszedłem do, do usterki. Po prostu przekaźnik był nieszczelny, wleciała do niego woda, trzeba było rozebrać, wysuszyć, przedmuchać sprężonym powietrzem i śmiga wszystko dalej. Czyli sprawdzamy elektrykę. Jak motocykl czysty, no wiadomo, nie widzimy tych zapoceń, tak, bo to gdzieś tam usunęliśmy, ale tam, gdzie da się zajrzeć, gdzie w tej chwili jest czysto, przyglądamy się, czy coś się nie odkręciło, nie poluzowało, więc w tym kontekście e, sprawdzamy. Czyli zanim odstawicie motocykl do garażu na kilkumiesięczne e, parkowanie, no to ocencie stan techniczny tego, e, tego motocykla. No i kolejna, kolejna kwestia, jak już ten motocykl będzie wymyty, jego ocena techniczna będzie na piątkę z plusem, czyli poza podstawowym serwisem nic nie powinniśmy wykonywać, bo wszystko działa. Kwestia, wiadomo, wymiany oliwy, filtra powietrza, no to są takie podstawy. Jeżeli wszystko jest w bardzo dobrym stanie, stanie technicznym, no to przygotujmy go na ten dłuższy postój. W jakim kontekście? Zadbajmy o układ paliwowy. Proponuję zatankować zbiornik do pełna, dodać do paliwka jeszcze specjalny dodatek, który będzie zapobiegał utlenianiu paliwka, tak żeby też jakieś tam te dodatki mają wpływ na działanie antykorozyjne w układzie paliwowym. Także warto zainteresować się takim dodatkiem. My coś tam zaproponujemy, ale daleki, dalecy jesteśmy od reklamowania tego specyfiku. Sami ocencie, zobaczcie, co tam na rynku jest, ale wa- warto to zastosować. Ja do naszych motocykli szkoleniowych zawsze na zimę takie dodatki stosuję. No i na wiosnę nie ma problemu, nic nie kicha, nic nie, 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 nie prycha, tak fajnie to potem jeździ bez, bez awaryjnych. Dodatek poszedł do, do paliwa. Pamiętajcie, żeby dmuchnąć nominalnie w, w koła powietrza tyle, ile fabryka chciała. Zadbajcie o akumulator. Proponuję na początku też wyjściowo, bazowo na dzień dzisiejszy, tak, ile tego prądu w tym akumulatorze jest. No i co miesiąc jakieś tam powiedzmy doładowanie trzy cztery godzinki prostowniczkiem. Kolejna kwestia, jeżeli wasz zestaw napędowy ma jeździć w przyszłym sezonie, no to go wyczyśćcie, nasmarujcie, naciągnijcie i wtedy będzie ok. No chyba że wiecie, że czeka Was wymiana napędu, no to po prostu go wymieniamy, bo czyszczenie nie ma, nie ma sensu. I słuchajcie, ko- kolejny temat. Odpalać czy nie odpalać? Ja nie odpalam, bo uważam, że krótkotrwała praca zimnego silnika nie ma sensu. Żeby silnik rzeczywiście przesmarował się skrzynia biegów, no to musi złapać temperaturę pracy dziewięćdziesiąt stopni, a przez dwie trzy minutki na pewno tego nie, nie uzyskamy. Podsumowanie. Motocykl umyty, czysty, pachnący, znamy jego stan techniczny, mocne i dobre strony, czyli to, co trzeba będzie e, zrobić w martwym, martwym sezonie. E, Na pewno e, wymień olej, dbaj co miesiąc akumulator, zalej paliwka do pełna, dodaj dodatek do paliwa, który zapobiega utlenianiu benzyny, a także korozji układu paliwowego. Wyczyść i nasmaruj zestaw napędowy. Jeżeli masz centralną nóżkę, ustaw motocykl na centralce. Jeżeli masz podnośniki pod przednie, tylne koło, wykorzystaj je. Myślę, że te kilka wskazówek ukierunkuje Was w odpowiedni sposób, żeby przygotować motocykl do zimowania. Zadbajcie o swoje moto, tak żeby w marcu bez problemu jeździło tak, jak chcesz. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!